To przechodzi ludzkie pojęcie, nie mogę przeżyć. No i dobra, tutaj możecie się trochę zdziwić, ale ja muszę o nim wspomnieć tutaj, bo się uduszę, jak o nim nie powiem. Będę mówić z przykrością, z żalem, ze smutkiem. Cześć, ja jestem wlosingola i witam Was na moim kanale. Zapraszam Was dzisiaj na spóźniony film o moich ulubieńcach roku 2023. Ja zdaję sobie sprawę, że jest już koniec stycznia i nie mam żadnego wytłumaczenia, aniżeli tylko takie, że po prostu nie miałam do tego głowy, nie miałam czasu, aby do tego usiąść i wszystko spisać. Mimo że gdzieś tych ulubieńców spisałam już jakiś czas temu, to wiecie, przygotowanie do takiego filmu, opisanie tych produktów, aby później przedstawić w taki sposób z argumentami, żebyście wiedzieli, dlaczego właśnie to są moi ulubieńcy, zajęło mi troszkę czasu, ale dobrze, dobrze, już nie tłumaczę się, jest film, także zapraszam do oglądania. Jak możecie zauważyć, kadr się nieco zmienił, bo mamy tutaj teraz taki piękny regał z moimi kosmetykami, ale dzisiaj nie o nich, a dzisiaj o tych kosmetykach, które są tutaj za mną i zaczniemy sobie od czegoś, bez czego ja nie mogę przeżyć, czyli wałek. I ja myślę, że ten wałek mógłby się powtarzać w ulubieńcach co roku od jakichś 3 lat, bo ja te włosy kręcę już jak jeszcze miałam długie takie, naprawdę długie, ale kiedy je ścięłam, czyli już 1,5 roku temu, to tak naprawdę co mycie muszę zakręcić włosy na wałek, bo uwielbiam efekt takich właśnie loków. Teraz dopiero co je rozplątałam z tego wałka, ale spokojnie takie włosy, nawet delikatne fale trzymają się jeszcze na drugi dzień, tylko pod warunkiem, jeśli pójdę spać w tym wałku, a uwielbiam dokładnie, dokładnie ten wałek, bo wiecie, dzisiaj na rynku jest bardzo dużo takich wałków i ja już trochę ich przetestowałam. Testowałam jedwabne, niejedwabne, jakieś z Rossmanna, nie z Rossmanna i jednak ten wałek z Glove jest dla mnie najlepszy, ponieważ on ma taką piankę w sobie, którą jak zobaczcie, ja zgniotę ten wałek i on wraca do swojej postaci, dzięki czemu jak śpię, to on się dobrze uformowuje. Ja też śpię na poduszce ortopedycznej i ta poduszka ortopedyczna działa na podobnej zasadzie jak właśnie ten wałek. Można go tak zgnieść jak takie ciasto i on później wraca do swojej pierwotnej formy i uważam, że jest to idealny wałek, najlepszy ze wszystkich, które testowałam. Tutaj macie też takie sznureczki, aby je później zawinąć. Wiem, że czekacie na rolkę albo na film, jak zakręcić włosy na wałek i już tworzy się taka rolka. Jeśli po tej rolce dalej nie będziecie wiedzieć, to obiecuję, że stworzę film, ale póki co zapraszam oczywiście na mojego Instagrama, bo niedługo już pojawi się właśnie taka rolka, gdzie pokazuję, jak zawijam włosy na wałek, bo nie zawijam ich tak, jak większość dziewczyn je zawija. Ja zawijam je w dwie strony, dzięki czemu mam większą tą objętość. Te loki nie są tylko takie, wiecie, w jedną stronę, tylko są takie, wiecie, takie Takie tutaj uniesione po prostu. Ja uwielbiam ten efekt, a poza tym ta metoda jest dla mnie wygodniejsza o tyle, że to mi się nie rozwala i mogę śmiało z takimi dwoma tutaj kitkami w tym wałku chodzić i to mi się nie odwija. A ten pierwszy sposób, który większość z Was praktykuje, jednak musi być ciągle tutaj ściśnięte przy głowie, bo chodzenie z takimi dwoma już tutaj coś się, prawda, nam odwija. A idąc spać, ja na przykład rozplątuję to z tyłu głowy i mam takie dwa, dzięki czemu mogę sobie je układać jak chcę i kłaść głowę na poduszkę i spać śmiało nawet na boku. I czy to jest wygodne? Na pewno wygodniejsze, aniżeli miałabym mieć taki cały wieniec zawinięty. Wiadomo, najwygodniej jest oczywiście bez żadnych wałków, ale ja już na tyle się przyzwyczaiłam, że umiem się wyspać w tym wałku, a ja jestem osobą, której ciężko jest się wyspać w jakichś dziwnych warunkach. Skoro już zaczęliśmy od takich akcesoriów, to muszę Wam powiedzieć o marce Helfi, której jestem ambasadorką, przeszczęśliwą ambasadorką. Helfi to marka, która posiada w swoim asortymencie ręczniki do włosów, do twarzy, gumki, opaski, a także suplementy. Będzie w tym roku się rozwijać dalej i życzę jej i mam nadzieję, że będą wprowadzać kolejne, kolejne to produkty. Także jeśli nie znacie Helfi, to serdecznie zapraszam na stronę, w opisie Wam podeślę link do nich. I tutaj przed sobą mam ręcznik z wiskozy bambusowej 100%, a tutaj ta ramówka jest z bawełny. Dlaczego kocham te ręczniki? Już Wam mówię, mam na to argumenty. Po pierwsze, najlepiej, najlepiej odciągają mi wodę. Przetestowałam naprawdę różne ręczniki z bawełny, z wiskozy, z bawełny waflowej, z takiej, turbany różne, naprawdę przeróżne te ręczniki i turbany. I ten ręcznik z wiskozy bambusowej sprawdza mi się najlepiej, jest cienki, dzięki czemu skóra głowy mi się nie gotuje. W 3-4 minuty potrafi mi odciągnąć większość wody, dzięki czemu już jak suszę włosy, to to suszenie trwa krócej. Dodatkowo mają piękne wzory. Tutaj mam akurat taki w liście do twarzy, mam taki różowy. No naprawdę ten ręcznik jest złotem. Poza tym spójrzcie na jego wykonanie. Macie tutaj do powieszenia, tutaj jest taka delikatna metka, która nie przeszkadza, bo z tej strony jest ta właśnie twardsza, ale jak zawiniecie włosy, czyli z tej strony, to macie taką miękką i ja jej w ogóle na przykład nie czuję. Jest lekki, co jest ultra ważne, bo nawet te 3-4 minuty na głowie, sami wiecie, jak zawiniecie taki zwykły ręcznik, jakie to jest ciężkie, bo włosy jeszcze z wodą też są ciężkie. I jest dobry do przewożenia, bo jak go zwiniecie w taki sposób, to ile on miejsca zajmuje? No nic. Ja na przykład któregoś razu wzięłam go jako ręcznik do ciała i też super mi się sprawdził, a zajął bardzo mało miejsca w walizce. Więc myślę, że przekonałam Was do tego, że ten ręcznik jest naprawdę super. Moi znajomi też już się przekonują i wysyłają mi zdjęcia, że kupują te ręczniki, dlatego ja jestem przeszczęśliwa, że mogę reprezentować właśnie tak świetną markę. A tymczasem przechodzimy już tak typowo do kosmetyków. I na pierwszy ogień idzie Serum do ciała. Wybaczcie, wiem, że to jest film o kosmetykach do włosów, ale ja muszę o nim wspomnieć tutaj, bo się uduszę, jak o nim nie powiem. Jest to produkt z Back to Comfort z serii Two for You Tofu. Jeśli wiecie, to wiecie, o co chodzi, ale jeśli nie, to zaraz Wam wyjaśnię, bo seria nazywa się faktycznie Two for You, ale mamy tutaj taki fajny zabieg, gdzie pogrubione są literki tylko te, które tworzą cały napis tofu. A dlaczego? Ponieważ to serum zawiera serwatkę z tofu, która jest pozyskiwana z przemysłu spożywczego. Ekstra, nie? Po prostu coś, co miałoby się normalnie zmarnować, tutaj zostało użyte. A taka serwatka z tofu genialnie nawilża i wygładza nam skórę. Poza tym mamy tutaj też mocznik 10%, który dba o takie optymalne utrzymanie wody w skórze, w naskórku. No i ono wygładza i również tak uelastycznia nam skórę. Z nawilżających składników znajdziemy tutaj również kwas mlekowy. I jak możecie zauważyć, oczywiście jest to już moje drugie opakowanie, albo nawet i trzecie, ale jedno musiałam gdzieś wyrzucić, albo gdzieś się zapodziało, nie wiem. No ja muszę mieć to serum u siebie gdzieś na półce zawsze, bo używam go codziennie. Codziennie używam go pod paszki po goleniu, w miejscach bikini po goleniu i na nogi. Nawet jeśli się nie golę pod pachami w bikini i na nogach, to i tak go codziennie używam, bo ono jest przecudowne, a jest tak wydajne, skubane. No, użyjecie go dosłownie... Nie pamiętam, które to jest teraz. A, to jest to, które już się zniszczyło. Znaczy, które już się skończyło. Tutaj mam akurat to, które się już skończyło, ale jeszcze coś tam wydobyłam. Widzicie, jaką małą ilość tutaj użyłam, a ta ilość starczy spokojnie na rozprowadzenie na dłoniach. Jeśli chodzi o zapach, to nie, jest on trochę specyficzny na pewno. Na początku mi trochę przypominał jakby taki trochę klej, taki wiecie, w sztyfcie, ale już na tyle się przyzwyczaiłam, że dla mnie jest to zapach w porządku. Ale na pewno jeśli będziecie używać go po raz pierwszy, to musicie przyzwyczaić się do tego zapachu, bo jest ono takie specyficzne. Dla mnie nie ma lepszego balsamu, serum czy czegokolwiek do ciała, aniżeli właśnie to serum. Kolejnym produktem jest serum oczyszczające z Bionigri i niestety nie wiem, dlaczego go tutaj nie mam. No nie wiem, czy musiałam je wyrzucić, czy w ogóle leży gdzieś w jakimś pudełku, bo bardzo możliwe, że to serum pojawiło się już w jakimś denku, więc jeśli tak, to podeślę Wam tutaj gdzieś link do tego filmu, bo tam pewnie powiedziałabym coś innego niż na przykład tutaj powiem, ale dla mnie to serum jest najbardziej mocarnym peelingiem, jakie ja w życiu używałam i myślę, że za jakiś czas kupię je sobie ponownie, ponieważ to, jaką ja miałam oczyszczoną skórę głowy po nim, to przechodzi ludzkie pojęcie. To Uczucie podczas nie było na początku przyjemne, trzeba się do tego przyzwyczaić, ponieważ odczuwa się takie jednak to mrowienie, takie trochę nawet szczypanie. Za pierwszym razem jak go użyłam, to nie mogłam wytrzymać i poszłam szybciej zmyć niż chciałam iść myć. Także to naprawdę jest do przyzwyczajenia, ale efekt jaki macie później jest po prostu miodzio. To jak te włosy są uniesione, czujecie aż taki wiatr we włosach, jak już wyjdziecie spod prysznica, jak już umyjecie głowę. No jest to nie do opisania i po użyciu tego zdecydowanie dłużej skóra głowy moja wytrzymuje. Co jeszcze ważne, to moja pani trycholog mi poleciła to serum i powiedziała, że ono jest naprawdę dobre, a skoro już trycholog poleca taki produkt, to musicie wiedzieć, że naprawdę on bardzo dobrze oczyszcza. I ja kilka razy go użyłam, później poszłam pod kamerę do pani trycholog i była znaczna różnica. Skóra głowy była dobrze oczyszczona, nic nie było zaczopowane, a jak wcześniej używałam jakichś tam innych peelingów, to tak ta skóra nie do końca dobrze była oczyszczona, także jak w najbliższym czasie nie będę miała żadnego innego peelingu do testowania, to na pewno sobie je zamówię. Kolejny kosmetyk będę mówić z przykrością, z żalem, ze smutkiem, ponieważ ta firma niestety się zamyka, czyli firma Shy Deer i jest mi z tego powodu bardzo przykro, bo ten kosmetyk, jak i wiele innych, tutaj nawet na wyciągnięcie ręki mam serum też od nich, które już mam na wykończeniu. Ono pojawiło się w ulubieńcach poprzednich z tamtego roku. Tak samo ich wcierka pojawiła się w ulubieńcach przeszłego roku. No, uwielbiam te kosmetyki, pokochałam je od pierwszego użycia i na przykład tutaj macie filmik, co robi ta odżywka i to serum z moimi włosami. Ale dobra, jeśli chodzi typowo o tą odżywkę, to jest to emolientowa odżywka do włosów 2 w 1. Dlaczego 2 w 1? Bo możemy jej użyć jako zwykłej odżywki i możemy użyć jej jako odżywki bez spłukiwania. Ona ma w sobie tyle wartościowych składników napakowanych. W takim malutkim opakowaniu mieści się, zobaczcie, tutaj jest skład. I to on nie jest duży dlatego, że jest tam jakiś syf, tylko tam jest samo cudo napakowane. Tutaj poniżej mam ściągawkę, więc Wam przeczytam, co dokładnie tutaj jest. Swoją drogą ta odżywka została stworzona we współpracy z Wiktorią Włosownictwo i z Agnieszką. Tutaj Wam wypiszę Instagramy tych dwóch dziewczyn. I oczywiście jest to głównie odżywka emolientowa i z olejów zawiera olej z nasion brokułu, z pestek moreli, ze słodkich migdałów, masło kakaowe, awokado, olej z awokado czy olej lniany. Z minerałów ma tutaj cynk, miedź, magnez, żelazo, krzem. A takie minerały, wiecie, wygładzają, domykają te łuski włosa. Ale dla mnie tym magicznym, magicznym składnikiem jest przede wszystkim inulina, która nie wydawałoby się, że może coś wnieść takiego, że ja będę zachwycona, a jednak jak jeszcze nie do końca sobie ogarnęłam skład, jak dostałam ten produkt i użyłam go, Mówię, Jezu, co ja mam takie sypkie te włosy, takie przyjemne, takie, o Jezu. I napisałam do dziewczyn, co to za składnik może powodować? I to właśnie inulina. Inulina, która tworzy tam takie włosy miękkie, ale takie tą sypkość, że one są takie, wiecie, jak macie słowo sypkość, to to jest 100% sypkości ta inulina. Dodatkowo ta odżywka zawiera również takie rozświetlające drobinki, tak samo jak to serum. Także no dla mnie jest to produkt boski i bardzo jest mi przykro, że ta marka się zamyka, ale jeśli ten film teraz wychodzi, bardzo możliwe, że mają jakieś jeszcze ostatnie sztuki, które chcą wyprzedać, więc są duże, duże zniżki, więc polecam Wam wejść na ich stronę i zakupić sobie coś do testów, bo może się okazać, że właśnie znajdziecie swój cudowny produkt, a może za jakiś czas się okaże, że firma do nas wróci. No, bardzo bym chciała. Także to tyle, nie będę się więcej rozgadywać, bo i tak ten film pewnie będzie mega długi. Kolejno mamy odżywkę humektantową z Joanny, z tej serii Pechology i możecie tutaj zauważyć, że mam jej dużo i jest to moje już tak naprawdę trzecie opakowanie. Dwa już zużyłam i to będzie trzecie, ale tutaj je zamówiłam, a w zasadzie dostałam, nie zamówiłam, dostałam je od firmy, żeby rozdać je Wam w konkursie, więc śledźcie mój profil na Instagramie, bo tam właśnie będą takie konkursy, i gdzie rozdaję kosmetyki. I jeśli chodzi o tą odżywkę, to ona mnie urzekła właśnie tą taką sypkością, taką miękkością, objętością. Ja jednak u siebie wciąż, mimo skrócenia włosów, walczę o tą objętość, więc tutaj ta humektantowa odżywka robi to, co ja uwielbiam. Ze składu mamy tutaj oczywiście glicerynę i pantenol, ale także mocznik, kwas mlekowy czy pantenol, także no sami widzicie, że jest ona napakowana humektantami, ale zawiera również jedne proteiny, dlatego ten napis, że jest humektantowa, tak nie do końca, chociaż wiecie, jedne proteiny na samym końcu nie zaszkodzą Wam jakoś, jeśli chcecie użyć humektantów, to śmiało tej odżywki humektantowej możecie użyć, ale pamiętajcie o tym, że zawiera jedne proteiny. Jest to świetny produkt, no ja go uwielbiam, zapach ma też bardzo przyjemny, taki po prostu kosmetyczny bym powiedziała, trochę jak jakiś taki krem Nivea czy coś takiego, także nie obawiajcie się, jeśli nie lubicie słodkich produktów, bo ten tak nie pachnie i ja Wam polecam, jeśli szukacie właśnie tej objętości, miękkości w włosach i takiej sypkości. Teraz mam taki niepozorny produkt, bo możecie się zdziwić, dlaczego trafił do moich ulubieńców, ale ja już mam go na wykończeniu i naprawdę bardzo lubię. Jest to szampon oczywiście z Trust My Sister, na pewno znacie tą markę. I dlaczego jest ulubiony? Bo dobrze mi domywa, nie jest rypaczem, tylko jest takim średniakiem, bo zawiera jeden mocny detergent i dwa łagodne. Jest łatwo dostępny i tani, bo dostaniecie go w Biedronce na promocjach nawet za jakieś 15 zł. Jest dobrze się pieni, dobrze wymywa wszystko, nawet troszeczkę unosił nasady. Podrzucę Wam tutaj gdzieś u góry film, bo recenzja na jego temat jest już u mnie na profilu, dlatego nie będę się bardziej tutaj rozwodzić, ale Taka moja polecajka, jeśli szukacie jakiegoś takiego dobrego szamponu, który dobrze domyje, ale nie jest typowym rypaczem. Serum z Heritage Cosmetics jest przeze mnie już, no może nie na wykończeniu, ale w połowie zużyte. Jest to serum Shine On You i dla mnie jest to jedno z lepszych serum. To znaczy ja dużo od serum nie wymagam i często mówię Wam o jakichś polecajkach serum, bo dla mnie serum ma zabezpieczać. Fajnie jak ma ten filtr UV, a to serum właśnie ma. Jeśli chodzi o zabezpieczenie, to tutaj mamy silikony zwykłe, a także naturalne zamienniki silikonów, więc już drugi punkt jest spełniony. Trzeci, nie obciążać i mi nie obciąża włosów, bo mogę je spokojnie użyć na suche włosy i nic mi się nie dzieje, żadne strączki się tutaj nie pojawiają. I zapach. Zapach ma super, a i piąty punkt, wydajność. No słuchajcie, ja go używam już od ponad pół roku, a mam go jeszcze połowę i okej, używam też innych serów, ale myślę, że spokojnie na 6 miesięcy, na 7 takie serum nam starczy, a kosztuje 35 zł, więc też nie jest to majątek. A na pewno wiecie, że każdy z Was powinien mieć takie serum, więc jeśli szukacie jakiegoś dobrego, fajnego, coś innego niż Isana, która jest wszystkim nam dobrze znana i oczywiście nie krytykuję jej, bo ja Wam polecam serum z Isany, ale mówimy teraz o takim innym serum, właśnie z Heritage Cosmetics. Zapach to jest taka słodka mirabelka, jest ono naprawdę świetne. Ja je miałam również na wyjeździe na Ibizie i dobrze mi się sprawdziła oraz również dziewczynom, które ze mną były, także nic dodać, nic ująć. Szampon peelingujący od Dercos, od Vichy i jest moim już drugim opakowaniem, albo nawet i trzecim, albo trzecim w połowie, bo może połowę zużyłam i komuś tam oddałam do przetestowania. Ten szampon również zawsze musi być u mnie na półce, bo jest to fajne oczyszczenie, ale bez podrażnienia. Ono ma w sobie takie drobinki właśnie te peelingujące, ale one nie są ostre. Naprawdę jeśli miałam problem ze skórą głowy, mi ona nawet swędziała, to po użyciu go przestała mnie swędzieć, więc nie myślcie sobie, że on jest takim typowym rypaczem, a on właśnie pomaga i na przetłuszczanie, ale i też na takie jakieś łupieżowe sprawy, na swędzenie, jak czujecie, że na skórze jest za dużo tego martwego naskórka, to on sobie super z tym poradzi. Nie zastępuje on peelingu, to jest ważne i pamiętajcie o tym, że żaden szampon peelingujący nie zastąpi Wam peelingu, ale może być takim pomiędzy, jak na przykład czasem nie mam czasu zrobić peelingu albo zapomniałam, a już muszę wchodzić pod prysznic i się myć, to biorę właśnie, łapię się za ten szampon, albo na przykład pomiędzy jednym peelingiem a drugim czuję, że potrzebuję mocniejszego oczyszczenia, właśnie takiego złuszczenia tego martwego naskórka, to sięgam po ten szampon. Czuję zawsze takie super oczyszczenie. Ten szampon też pachnie tak miętowo, orzeźwiająco, więc już podczas używania czujemy, że tutaj się super wszystko oczyszcza. Więc jeśli nie próbowaliście tego szamponu i dostaniecie go na promocji, bo on często wchodzi na jakąś promocję, w regularnej cenie jest to dosyć drogi, ale z drugiej strony jest naprawdę wydajny, bo jest turbo gęsty A naprawdę ciupeńkę wystarczy, aby spienić się tutaj na całej głowie. To jak znajdziecie go na jakiejś promocji, to warto w niego zainwestować, bo mówię Wam, to co potem macie na skórze głowy jest też nie do opisania. On zawiera kwas salicylowy, glicerynę, więc ten kwas salicylowy też fajnie nam tutaj wszystko oczyszcza. I co? Ja uważam, że jest to świetny produkt, także jeśli będziecie mieć tylko okazję, to polecam Wam go przetestować. No i dobra, tutaj możecie się trochę zdziwić, bo jest to coś, czego ja za bardzo nie lubię testować, nie testuję, nie używam takich rzeczy i Wam też nie polecam, bo ich nie testuję. Czyli taka mgiełka do rozczesywania, do ułatwiania rozczesania, czy coś takiego. No ja nie używam takich rzeczy, bo mi zawsze to obciąża włosy, też nie mam problemów z rozczesaniem włosów, więc po prostu nie potrzebuję takich produktów. Ale ten produkt jest no przecudowny. Jest to mgiełka z Hask Biotin i ona mnie urzekła oczywiście zapachem. Ten zapach, ja nie wiem, jak mam go Wam opisać, bo on jest taki trochę ziołowy, ale nie jest to taki ziołowy, jak macie na przykład skojarzenie z satwą, z jakąś kozieradką czy z czymś takim, tylko bardziej taki, no pachnie to na pewno pachnie, taki trochę jakby takie indyjskie klimaty trochę, coś tego typu, no ale co przede wszystkim ważne, utrzymuje się ten zapach na włosach przez cały dzień, to raz, a dwa, że on nie obciąża, a dodaje objętości. Jak ja mam włosy na drugi dzień, już takie właśnie oklapnięte, takie nie wiadomo co, użyję sobie tego produktu i mam od razu takie bardziej, ich jest więcej, one są takie bardziej sypkie, te strączki, które ewentualnie gdzieś tam były, troszeczkę znikają. Dlatego ja no, nie oddam tego produktu nikomu, gdzie zawsze takie mgiełki oddaję, to ten produkt jest świetny i na pewno jest tani, dostaniecie go pewnie w Hebe. Fajna jest ta marka, mało o niej słyszę, a ten produkt jest naprawdę wart uwagi. Zbliżamy się już powoli do końca, ale jeszcze zanim, to mam nadzieję, że kojarzycie firmę Barwa Cosmetics. Oni wypuścili w tym roku taką serię z miodem i nie mam tutaj tej odżywki, o której chcę powiedzieć, ale mam maskę, a między tą maską a tą odżywką nie ma aż tak dużej różnicy, zaraz Wam powiem, jaka jest dokładnie, ale przedstawiam Wam tutaj na zdjęciu właśnie tą odżywkę, o której będę opowiadać, bo ona jest tak łatwo dostępna i tak tania, a jest tak świetną odżywką humektantową, superancko nawilża, bo ma ekstrakt z miodu, trehalozę, glicerynę i jest oczywiście głównie humektantowa, ale zawiera także proteiny i emolienty. Z protein zawiera ekstrakt z ziaren ryżu siewnego, a z emolientów zawiera masło shea. I właśnie to jest ta różnica między tą maską a tą odżywką, bo w masce to masło shea mamy troszeczkę wyżej w składzie, dzięki czemu ta maska Wam bardziej dociąży. No ale ja, jako że zawsze szukam tej objętości i sypkości, to jednak zakochałam się bardziej w tej odżywce, aniżeli w masce, ale mam tą maskę, nie oddaję jej i na pewno będę ją testować, bo myślę, że Skoro tylko to masło się różni, to będzie tak samo świetnie się sprawdzać, tylko bardziej jeszcze dociążać. Więc jeśli szukacie nawilżenia i wygładzenia, no to ta maska, a jeśli szukacie typowo, typowo nawilżenia, sypkości, objętości, ale też trochę wygładzenia, to właśnie ta maska z barwy miodowa jest genialna. Serum od Sendo, ciekłe kryształki są znane już wszystkim chyba włosomaniaczkom, tylko nie mi. Ja dopiero w tym roku zaczęłam je testować i nie dziwię się, na co jest taki szał, bo te ciekłe kryształki są tak genialne, że w tym roku, no dopiero miesiąc minął, ale ja tylko tego serum używam i nie potrafię użyć żadnego innego tak naprawdę, bo za każdym razem jak się zastanawiam, co by tu wziąć, to mówię, nie, no ono jest świetne. Oprócz silikonów mamy tutaj olej z awokado i olej arganowy i chyba moje włosy naprawdę lubią ten olej z awokado, bo za każdym razem jak jakiś produkt ma właśnie olej z awokado, to moje włosy uwielbiają ten produkt, ale poza tym mamy tutaj przecudowny zapach i fakt, że ono mi nie obciąża włosów. Dobrze się rozprowadza i chyba nie kojarzę, żeby żadne serum aż tak wpływało na rozczesywanie, że nałożę je na włosy i mogę śmiało szczotką nawet od połowy włosów albo od góry przeczesać i nic się nie ciągnie, bo inne sera ok, też pomagają przy rozczesaniu, ale zawsze gdzieś tam jednak muszę zacząć od dołu. Tutaj tego nie ma, tutaj naprawdę ono świetnie wygładza, na suche włosy też śmiało można go użyć. Ono jest takiej konsystencji też fajnej, że jest takie dosyć lejące, ale też nie jest mega rzadkie i ono ma taki trochę taką konsystencję takiego, no czujecie taki poślizg, ale taki jakby trochę taki jakby żel był, coś na tej zasadzie, prawda? Jak sobie je nakładam na włosy, to śmiało mogę nałożyć taką jedną pompkę, a jak mam mokre włosy, to nakładam nawet dwie pompki i nic się z nimi nie dzieje. No i zapach. Zapach jest chyba moim ulubionym, jeśli chodzi o jakiś zapach serum, bo tych serum też dużo już testuję i znam różne zapachy i to jest na pewno mój ulubiony zapach jakiegoś serum. Więc jeśli będziecie mieli możliwość, to polecam zobaczyć ten produkt. No możecie zauważyć, że teraz na przykład nałożyłam i nic się złego tutaj nie stało. Przeczesuję włosy i wciąż one są sypkie. Nic się tutaj nie posklejało, nie porobiły się strączki, nie widać, że to serum zostało nałożone, a ja czuję ten zapach i włosy są zabezpieczone. Także jeśli będziecie tylko mieli możliwość, to polecam Wam przetestować te ciekłe kryształki, bo są cudowne. I ostatnim produktem jest ponoć hit internetu. Nie tylko dla mnie jest to dobry produkt, bo widzę, że lata to po TikToku, po Instagramie, wszędzie, czyli galaretka do laminacji z Jantara. I jest to dosyć nowy produkt, bo oni teraz stworzyli całą taką serię właśnie złotą. Niektóre produkty się troszeczkę zmieniły, inne się nie zmieniły, niektóre dodali. I nie pamiętam tylko, czy właśnie z Jantara była kiedyś, chyba to jest zupełnie nowość, chyba nie było w ogóle starszej wersji takiej galaretki.
No a ona jest świetna, bo ona faktycznie jest taką typową, typową galaretką. Próbuję Wam to pokazać, ale mam już resztkę jej, bo naprawdę ją lubię. Ona świetnie mi je wygładza, ale nie przeciąża. Robi mi taką fajną taflę z objętością, właśnie z sypkością. Te włosy są takie mięciusie. To jest chyba taki najważniejszy argument tej odżywki, że te włosy są takie po prostu mięciutkie, że masz ochotę je cały czas, cały czas dotykać. Używam jej cały czas, jak widzicie, mam już tutaj resztkę, także to jest naprawdę szczere polecenie. Jest łatwo dostępna i tania, wchodzi też czasami na promocję, tylko ponoć jest cały czas wykupiona przez to, że jest właśnie hitem internetu, więc jeśli tylko ją będziecie mieli gdzieś w zasięgu, to polecam Wam przetestować, bo naprawdę robi świetną robotę. I to by było już na tyle, jeśli chodzi o moich ulubieńców. Mam nadzieję, że wytrwaliście do końca. Jeśli tak, to napiszcie mi koniecznie w komentarzu, ile ulubieńców moich to są też Wasi ulubieńcy. Może chociaż jeden się taki znajdzie. Mam nadzieję, że tak. I wpadajcie oczywiście na mojego Instagrama, bo tam jest mnie więcej, tam jestem częściej, a tutaj postaram się, żeby był chociaż ten jeden film w tygodniu. I na dzisiaj się już z Wami żegnam. Jeśli macie ochotę, to zostańcie jeszcze chwilę i obejrzyjcie sobie poprzednie dwa filmy. A ja się już żegnam. Do zobaczenia. Cześć!